Nie działa mi jeden monitor, wszystko się kurwa zacina, ja pierdolę!
Nie, nie siedzimy kurwa na kompie po dziesięć godzin dziennie, nie wpierdolamy syfu i nie pijemy piwek.
Kłamałeś, k***a. <laughs> Nie gadaj.
Naprawdę.
Ej, dobra, muszę wyłączyć. Ej, muszę wyłączyć kompa szybko. I muszę ten, y, docisnąć, docisnąć kartę. Dobra, wyłączam kompa, dociskam kartę i wracam. Nie działa mi jeden monitor, wszystko się kurwa zacina, ja pierdolę. Zacina mnie! Dobra, zaraz wracam.
Co tam, panie?
Daj się, daj się wyprzedzić, kur... I jak będzie stacja z McDonaldem, to ja będę zjeżdżał, bo ja jestem głodny jak chuj.
No przecież masz trzysta koni czy co tam, ile masz?
Ale kurwa, no to z łódką mam zapierdalać, kurwa, sto pięćdziesiąt?
<laughs> Ty jadę sto dziesięć.
O, daj się wyprzedzić. Nie wkur...
A jedź!
O, ona też płacze, bo nie dostała kebaba. Słysza, słyszysz?
Przestań, przestań, proszę.
No ja też chcę kebaba. Ja chcę już kebaba.
Czy chciałbym z O'Malleyem zawalczyć bardziej z Merabem w sumie chciałbym, ale... Na spokojnie, panowie, wszystko na spokojnie.
Merab to by cię kurwa na...
Ja bym mu jak ty Najmanowi balachę wciągnął.
Weź Kuba, kurwa. Ledwo, żeś jedną walkę wygrał, kurwa, jednogłośna decyzja i...
Powiedz, ty nawet nie zawalczyłeś się, kurwa, chodzisz w dresie U F C.
Chłopie, chłopie, ja mam kurwa trzy zero, kurwa i...
<laughs> trzy zero.
I wszystkie kurwa...
Ja miałem trzy zero i co?
Wszystko, wszystko przed, wszystko przed czasem skończone, kurwa.
O kurwa, ale bęben ma Piotr? No chłopie, no co ty kurwa. Wyhodowany chłopie na sumerkach, na maczkach. Ja jestem dowodem na to, widzowie, czego nie robić. Czyli nie, nie siedzimy kurwa na kompie po dziesięć godzin dziennie, nie wpierdolamy syfu i nie pijemy piwek. Bo w innym wypadku właśnie skończy się to w taki sposób. Bębenowy tak zwany.
Ja do Najmana, przyznam się, do Najmana normalnie paliłem szlugi, kurwa. I piłem piwo.
Piłeś piwo, kłamałeś, kurwa.
Piłem.
<laughs> Nie gadaj.
No, naprawdę.
A ile chlałeś piwa?
No tak, nie, nie chlałem jakoś tak ten, ale miałem, jak miałem takie gorsze dni, to tam z dwa, trzy piwa wyjechałem, nie?
Nie, no ja wiem, że...
Przed treningiem zawsze kurwa szlug, Malbora z drogi z auta do, do czerwonego. Te, te os ostatnie trzy dni, no to faktycznie nic, nie?
I to był klucz do sukcesu.
Jak już pojechaliśmy tam do tego, to tam nic. Same snusy.
Ty, a może żółtego pomidora wezmę? Pomidor cherry gałązka, wezmę żółtego pomidora. Mm, papry, pom, polski pomidor flamsung. Pomidor mięso żółte.
cztery złote za... Nie, czekaj, ja musiałem coś źle zeskanować. Pierdolę cztery złote za jednego. Pomidor o bez kitu, o ja pierdolę, cztery złote za pomidora. Pierdolę to.
Hej, no.
Cześć, witam.
sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt. I już był u nas Bandura, był Gino, ale was jeszcze tu nie widziałam.
Tak?
Ale trafiliście jeszcze na wycieczkę, to się zbiegną teraz.
Nie, biorę to i uciekam.
Możemy zdjęcie?
Nie, bo jak zrobię z tobą, to będę musiał z wszystkimi, ja się śpieszę.
Dobra.
Już miało być dobrze, już miało być dobrze i teraz tuszol będzie...
Ja pierdolę, zobacz, jak się k***a zlecieli.
Jo pierdzielę.
Co jest?
Tu będziesz tak jest w samochodzie?
Tak, biorę i spierdolę.
Aha.
Nie ma czasu, szkoda, tu jeszcze pełno dzieciaków jest.
Where are you from?
Me?
Yeah.
Poland.
Oh, kurwa.
Lecę z paką B, nie?
Tak. A nie, a nie dojeżdża.
Wodę sprawdziłeś, Izak?
Tak. A B C może być.
Paweł.
No, jaki smoke.
Kładę już, Nie, no kurwa, czemu wy nie przyjdziecie?
Jest bez!
Ja mam jeden, ja mam jeden.
Dobra, luz, luz, dajcie nam grać, chodź. O, jest na B.
Monster.
Nie, na gali był.
Ja pier... nie wierzę w to.
On, on obszedł, on, ale on wszedł na plecy z gali czy z monsterami, no?
Dobra, dobra, dobra,
Skróciła po prostu, no.
No napisał, muszę ci powiedzieć, Patryk, że pierdoliłem się z Ewą, różnąłem ją jak Terminator, chuj oczy wyjebałem z łbi z zachwytu, Ewa błagała o więcej, jebałem ją, aż z jej odby wypadł git, co nie. Mhm.
Ej, Mateusz, zostawiamy ich? Co? Puśćcie mnie!
Kurwa! Chciał was wyrzucić, z, z te, zostawić.
Hej, hej, hej.
Zobacz, no kur... no... Nieważne co zrobię, dostanę heada, kurwa chłopie, no nieważne co zrobię, dostanę heada, no.
No kurwa, masz trochę pecha.
Nie trochę pecha, mam kurwa sto procent pecha. No nie chce mi się kurwa, to drugi mecz, tak nie chce mi się tak grać, no.
Kupiłem sobie te buty, no nie? To Jordany Diory. W życiu nie miałem bardziej niewygodnych butów. Stary, doszedłem na lotnisko i już chciałem je zdejmować i wywalać do kosza. Nigdy w życiu już nie założę tych butów. Najgorsze, odpadł napis? Nie. Najgorsze buty są tak niewygodne, że po prostu masakra. Już ich w życiu nie założę, czaisz? Znaczy no, bo tylko wziąłem te buty do Polski, więc innych nie miałem, więc musiałem w nich chodzić, ale już je włożyłem do pudełka, niech leżą. czterdzieści gaza buty, a czterdzieści pięć tysięcy kosztowały. czterdzieści pięć tysięcy kosztowały i kurwa, stary, i nie da się w nich chodzić. Bo fejki? Nie, no oryginalne.
Hop, gruby.
Domi!
Hop.
Kto, kto skoczył na dół, kurwa?
Kurwa, tego kota zaraz udupcę, przysięgam, kurwa, zatłukę cię.
Pomocy!
Co ty zrobiłaś? Czemu ty na dół
Wyrzuciłam się!
No ty, ty jesteś naprawdę, iść, iść, kurwa. Ty macie no. pa... Debil!
Zobaczymy, zobaczymy. Bo jeszcze myślałam, że ona właśnie tu w kieszeni mi siedziała, wystawała z kieszeni. Ty, ale myślę... Bo myślałam, żeby to była głowa, nie? Żeby tak... Ale trochę... <laughs> Za dużo skarbajko miał. Chyba w drugą, chyba tak powinno być, wiecie? Chyba tak.
Dać ci flesza?
Nie.
Chcesz tego smoka? Dać ci?
Cement. Nie.
Kurwa, dałbym ci tego flesza i kurwa byłoby zajebiście! Czemu kurwa nie?
Nie wiem za ile.
Balkon.
Kurwa, szkoda, że
Kar jest, kar jest, kar jest, kar jest.
Nice.
Jeden na jeden, lasta wupa chyba.
Masz Polaka i się samo. No
Najłatwiejszy klacz w moim życiu. Najłatwiejszy klacz w moim życiu. Nie wiem, jak to ugrałam, ale ugrałam, tak? To się tylko liczy.
Halo, halo, Czorsztyn! Jak się bawicie?
dwadzieścia minut na przystanek, po kryształ.
Łapy, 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 łapy! D J Walker, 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 Walker!
W górę, w górę, w górę,
w górę, w górę, w górę, w górę!